Nabity niesie worek sterydów, żeby nie było lipy. Będą tabletki, będą w dupę zastrzyki. Dostarcza koks, ale nie narkotyki. Biegiem do kościoła, dochować tradycji. Pasterka, ławki, wino, modlitewniki. Szczury uciekają, bo mają chude wity. Wujek też był duży, tak mówił, napity. Twoja bazuka wielka, lekko napięta, nabita jak pierogi jest kapustą na święta. Wszystkie dania zjadasz do pożygania. Karpia ubijasz ręką jak u Pudziana. Igły, strzykawki, koksu, śmiertelne dawki. Ciągle głodny, czekasz na dokładki. Weganie wyjadają mak, ciasta sałatki. Jedyne co dostają to rózga od babki. Święta, święta, w łapie pół metra, rzucane ciężary, podłoga pogięta. Święta, święta, potem imprezka, szczury napite, zabiera karetka. Święta, święta, osiłek stęka, zakłada ciężaru, że sztanga wygięta. Prosto z siłowni, dla was kolenda, na żarty jak świnia, żołądek ci pęka. Najebany szwagier już leje kolejkę, dopadły boleści jak jebnąłeś setkę. Złe to połączenie ta.